Przed Wami interaktywna mapa Chorwacji, która ułatwi Wam lub zainspiruje do poznania nowych miejsc w Chorwacji, czy pomoże Wam w zdecydowaniu, gdzie do tej Chorwacji w ogóle się wybrać. Ta mapa właśnie przed chwilą wyświetliła się tutaj dla Was przez chwilkę, ale zaraz przejdę do tego właśnie, jak ona działa, gdzie jest dostępna i co dzięki niej możecie osiągnąć, w jaki sposób w ogóle powstawała i jak może być dla Was po prostu przydatna w wybieraniu nowych miejsc do spędzenia urlopu czy wakacji w Chorwacji. Nie tylko w tym roku, ale myślę, że też w następnym. Przede wszystkim, o co w ogóle chodzi? Jaki był pomysł? Jak pewnie niektórzy z Was wiedzą, na tym kanale o Chorwacji jest tych filmów właśnie z różnych miejsc z Chorwacji grubo ponad chyba 150, jeżeli mnie pamięć nie myli. Ale rozumiem, że tutaj pojawia się też dużo widzów, którzy nie są zaznajomieni jakby z początkami tej naszej chorwackiej przygody właśnie na tym kanale. I to właśnie dla nich głównie powstała ta mapa, chociaż nie tylko dla nich, ponieważ wiele osób pyta mnie w komentarzach czy w prywatnych wiadomościach, w social mediach, do czego oczywiście zapraszam, czy na przykład byliśmy w jakiejś tam miejscowości XYZ, czy możemy ją polecić, czy są jakieś filmy na kanale i jakby rozumiejąc potrzebę i też rozumiejąc brak czasu niektórych, że na przykład niektórzy nie wiem, nie mają czasu, nie chcą sprawdzić, na przykład poszukać tak, czy na kanale były jakieś filmy z danego miejsca, do którego chcą się wybrać albo który chcą zobaczyć, to właśnie taka mapa powstała właśnie dla nich. Co ta mapa obejmuje? Ta mapa obejmuje przede wszystkim miejsca, które wraz z żoną, czyli operatorką kamery na tym kanale, zwiedziliśmy przez dłuższy czas lub na tyle długi, że mamy coś o tych miejscach do powiedzenia lub też mamy nagrane filmy z tych miejscowości. Czasami to są tematyczne filmy o tych miejscowościach, przedstawiające po prostu te miejscowości, czasami po prostu filmy o czymś zupełnie innym, ale o Chorwacji, ale po prostu nagrane w tych miejscach. Na jakiej zasadzie to działa? Jak mogliście zauważyć, te pineski na tej mapie są podzielone jakby na dwa kolory. Jeden kolor, ten, który bardziej jest na południu, obejmujący środkową Dalmację, jest to okres, kiedy w tej Chorwacji żyliśmy przez prawie 2 lata i stamtąd nagrywaliśmy właśnie filmy, a tam gdzieś na północy, na półwyspie Istria, na Krk i też w kawałku właśnie Dalmacji, są to filmy z naszej miesięcznej wyprawy do Chorwacji, gdzie trochę pracowaliśmy, trochę się urlopowaliśmy i z tego też wyszło ponad 20 filmów, do których oczywiście zapraszam. No ale właśnie, jak to w ogóle działa? To znaczy, już Wam pokazuję. Bierzecie sobie mapę, otwieracie i przed Wami są miejsca, w których właśnie byliśmy do tej pory w Chorwacji. Jeżeli interesuje Was na przykład Split. Split to jest w ogóle pierwsze miasto, które ja podaję jako przykład, ponieważ w tym Splicie mieszkaliśmy i najłatwiej jest tak jakby mówić o tym w formie filmu. Więc Kiedy klikniecie na pineskę postawioną na Splicie, to waszym oczom ukaże się spis linków. Linki, które prowadzą do filmów, które powstawały w danym miejscu. I tak jak już wcześniej powiedziałem, te filmy czasami dotyczą konkretnie miejscowości, przedstawienia miejscowości na przykład, a czasami są to filmy po prostu nagrywane w danym miejscu, ale w tych filmach też są na przykład czasami jakieś tam przebitki, gdzie możecie po prostu zobaczyć przy okazji jako bonus gdzieś tam jakieś może miejsca, które was zainspirują, które wam się spodobają i tak dalej, i tak dalej. Więc na przykład, nie wiem, teraz przechodzicie na półwysep Istria i możecie zobaczyć, że tam są filmy z Rovinj, z Vrbnika, przepraszam, nie z Vrbnika, z Vrsar. Z Vrsar? Tak, z Vrsar, z Puli na przykład, tak? I możecie sobie po prostu kliknąć w daną pineskę i już widzieć, ile materiałów tam w danym miejscu zrobiliśmy. Jeżeli traficie na taką pineskę, gdzie opis niestety pokaże Wam, że brak filmów z danego miejsca, bo takie pineski też są, co to w ogóle oznacza i dlaczego te pineski tam są? Oznacza to to, że mimo wszystko w tych miejscach byliśmy, ale z jakiegoś powodu nie nagrywaliśmy tam filmów. No bo czasami nie mieliśmy jakiejś inspiracji, czasami, nie wiem, może nas gonił czas, czasami byliśmy tam zbyt krótko i nie poczuliśmy jakiegoś takiego feelingu danego miejsca, takiego fajnego odczuwania, które pozwoliłoby nam na właśnie nagrywanie tam. Dlatego mimo wszystko zostawiliśmy te miejsca. Zostawiliśmy te miejsca po to, że w każdym momencie możecie się po prostu z nami skontaktować i zapytać, nie wiem, co myślimy o danym miejscu, co tam jest ciekawego. My chętnie pomagamy w prywatnych wiadomościach. Nigdy nie odmówiliśmy nikomu tak naprawdę pomocy, jeżeli ktoś pyta właśnie, czy tam inspiracje, czy to, co polecamy. Więc jeżeli traficie właśnie na taką pineskę, no to wiem, możecie być rozczarowani, że no dlaczego tam nie ma filmu, skoro tak, to po co jest ta pineska? No ale właśnie po to, żebyście wiedzieli, w jakim obszarze my generalnie operowaliśmy, jakby będąc w tej Chorwacji, czy żyjąc tam, bo tak jak mówię, głównie dla nowych widzów kanału, my tam kiedyś żyliśmy na stałe przez jakiś czas. No i ogólnie, żebyście wiedzieli właśnie, jakie miejsca są dla nas znane i o jakich miejscach mamy mniej więcej mniejszą lub większą wiedzę na tyle, żeby można było coś jednak o tych miejscach powiedzieć. Pamiętajcie też, że na przykład w niektórych miejscach, jako że żyliśmy w Chorwacji, byliśmy, nie wiem, tylko zimą, powiedzmy. Więc możecie znaleźć tam na przykład filmy z zimowej pory i z tego, co pamiętam, to filmy z zimowej pory na pewno znajdziecie pod pineską ze Splitu, pod pineską z Breli, pod pineską gdzieś tam z Čiovo.
Chyba jeszcze gdzieś tam pod jakąś pineską, czy w Makarskiej byliśmy zimą, już nie pamiętam. Tak czy inaczej. Mapa jest dostępna pod linkiem, który znajduje się bezpośrednio od razu w opisie filmu, więc można sobie tam kliknąć. No i teraz też pewnie wyświetlił się ten link na ekranie. Jeżeli chodzi o taki plan na przyszłość, bo też ta interaktywna mapa Chorwacji będzie się troszeczkę rozwijać. Rozwijać się będzie też przede wszystkim z tego powodu, że my do tej Chorwacji wracamy, więc na pewno będziemy nagrywać kolejne nowe filmy z nowych miejsc, ale też ze starych, więc dojdą. I jest taki plan, żeby może jeszcze rozwinąć o coś, na przykład, nie wiem, o jakąś galerię zdjęć, jakieś większe opisy, jakieś porady. Jeżeli ten pomysł się przyjmie na tą interaktywną mapę Chorwacji, to on oczywiście będzie rozwijany. Natomiast jeżeli jeszcze chodzi o to, co już jest pod każdą z tych pinezek, to działa to w ten sposób, że tam po prostu macie wszystkie linki do prawie wszystkich filmów na tym kanale. Prawie wszystkich, bo niektóre filmy po prostu nie nadawały się do tej formuły, więc zostały pominięte. Na przykład poradniki, no bo jakieś tam poradniki nagrywane ze Splitu, no okej, były w Splicie, ale niekoniecznie jakby pokażą wam te miejscowości, tak, w jakiś sposób. Ale przy każdym linku znajdziecie też bardzo krótki opis, co dokładnie jest na tym filmie. Czy to jest film poświęcony temu danemu miejscu, czy to są na przykład urywki z takiego miejsca, czy to są jakieś tam, nie wiem, filmy z góry na przykład. Jeżeli jeden odcinek traktuje o kilku miejscowościach, bo tak też może być, bo tak chociażby przykładowo był zrobiony film bodajże z Orebicia, gdzie pojawiło się też Kuciszte? Kuciszte? Jakoś tak? Niedaleko obok. No to jest tam wyszczególnione po prostu, że tam od pierwszej sekundy do tam piątej minuty jest taka miejscowość, a taka miejscowość od tej i od tej. Także to są linki prowadzące bezpośrednio do takich finalnych filmów. Ale jeżeli chodzi o takie sekcje gdzieś tam, które opowiadają o danej miejscowości, no to wtedy musicie tam troszeczkę jeszcze się wczytać i w ogóle dowiedzieć się, czy to jest na przykład vlog, czy to jest zaprezentowanie miejscowości, czy to jest jakaś luźna forma, czy to jest jakaś mieszanka, tak? Więc zachęcam gorąco do skorzystania z interaktywnej mapy Chorwacji. Link zamieszczam w opisie. Mam nadzieję, że to się przyda. Jeżeli potrzebujecie jakby jeszcze jakiegoś takiego, nie wiem, doradztwa, jeżeli pierwszy raz wybieracie się do Chorwacji, albo nie wiem, albo wybieracie się w nowe rejony, jeżeli się czegoś boicie i nie możecie znaleźć jakiejś informacji, jeżeli staracie się zrozumieć dany region bardziej, to jeżeli w takim regionie byliśmy, żyliśmy, znamy go dobrze, to chętnie takie doradztwo oczywiście możemy Wam zapewnić, więc możecie łapać nas poprzez Facebook albo przez Instagrama lub też mail, który znajdziecie tutaj w opisach na kanale właśnie YouTube'owym. Dajcie znać, czy w ogóle taka interaktywna mapa Chorwacji to jest coś, co faktycznie Wam ułatwi lub ułatwiło sytuację w odnajdywaniu danych miejsc czy danych inspiracji, bo też rozumiem, że nie każdy sobie może pozwolić na obejrzenie 150 filmów, które trwają tam, nie wiem, po 20-30 minut. Ja kiedyś to w ogóle liczyłem, żeby obejrzeć wszystkie filmy na tym kanale, to chyba trzeba byłoby non-stop 40 godzin oglądać, no a nikt nie ma <laughs> tyle wolnego czasu, myślę, dzisiaj. Także wchodźcie na mapę, klikajcie w miejscowości, które lubicie albo które chcecie odwiedzić i sprawdzajcie konkretne, już dokładne materiały z tego danego miejsca. I cóż, mam nadzieję, że taka właśnie pomoc Wam się przyda. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o takim pomyśle. I na dzisiaj to tyle. Dziękuję. Do zobaczenia. Bok.